Cześć. Wiesz, w jakiej cenie będziesz sprzedawać kalafiora i brokuła w danym roku do przemysłu? Chcesz wiedzieć, dlaczego trzymam te pieniądze w ręku i do ciebie nimi macham? Słuchaj, bardzo ważna, gruba, najważniejsza w tym roku konferencja kalafiorowo-brokułowa w Polsce. Jest to wydarzenie, którego nie możesz przegapić. Kiedy? Już w czwartek na portalu ewarzywnictwo. Kto? Seminis, Kujawsko-Pomorski Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Greenyard, Jara. O czym będziemy mówić? Właśnie o czym? O pieniądzach. Grube tematy. Prosto między oczy. Sami najlepsi specjaliści właśnie dla Ciebie. Poruszymy tematy związane z ekonomią uprawy, z cenami, jakie będą, w jakich będą kupowane kalafiory i brokuły, z ochroną oraz tego, co Seminis przygotował specjalnie dla Ciebie. Dlatego teraz przejdę na to tło. A dlaczego białe tło? O tym opowiem za chwilę, ponieważ oprócz tego, że będziemy mówić o rynku kalafiora w Wielkiej Brytanii, to opowiemy również o nowościach Seminis. Bo nie oszukujmy się, prawda jest taka, że Giewont, jak i tytanium znacznie podniosły rentowność uprawy kalafiora i brokuła w Polsce do przemysłu. I nie tylko w Polsce. A dlaczego właśnie stoi na białym tle? Ponieważ kalafiory Seminis są białe i o tym też opowiemy właśnie podczas konferencji kalafiorowo-brokułowej, kiedy już w ten czwartek, specjalnie dla Ciebie. Gruba konferencja, musisz tam być.